Trzymaj go na dystans, miękko na nogach, głowa nisko, łapki długie. Ręka, Karol. Bo cię ktoś skarci, mówię ci, i ci łeb urwie. Ręce wyżej. Mateusz, głowa nisko, łapy wysoko. Zobacz teraz, jak barki będzie spinać. Jak trzeba głowę ochłania, osłaniać. Kręć na boki, Karol. Przepuszczaj i kontruj. Nie możesz tak stać i głową uciekać samą. Nie wpadaj, nie wpadaj. Właśnie, oddawaj. Przyjmij, Przemek, i z bloku oddaj. Na blok, na gardę i oddajesz z tego od razu. Przyjmuj na podwójną gardę i blokuj to. Zbijaj mu tak samo, Mateusz, te ciosy. Na boki, odkręcaj od razu. Przepuść o dziewięćdziesiąt stopni, zejście, zajstepy rób. Ręce wyżej. Trzymaj tą lewą wyżej. Puść mu sierpa zamachowego takiego na tą prawego, Przemek. Na tą rękę. Przyceluj sobie i puść mu sierpa zamachowego. Żeby go skarcić w końcu. Dawać, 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 Mateusz, pracuj. Idź za nim, Przemek, cały czas. I pierz mu tym prawym. Jak spuszcza tą lewą rękę, to mu pierz cały czas. Się nauczy w końcu. Dokładnie. I czas.